Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Robert Bąkiewicz, prezes Roty Marszu Niepodległości. Panie Robercie, pan ostatnio organizuje i planuje pan organizację następnych protestów, jeśli chodzi o kwestie migracyjne. Proszę powiedzieć Polakom w dwóch zdaniach, co tak naprawdę nas czeka, jeśli chodzi o kwestie związane z paktem migracyjnym.
Z paktem migracyjnym i z różnymi innymi działalnościami, chociażby z tymi pushbackami, które w tej chwili organizują Niemcy, przerzucając masy migrantów na teren Polski, wiąże się przede wszystkim spadek bezpieczeństwa, ogromny spadek bezpieczeństwa. To już nie chodzi o zamachy nawet, chodzi o zwykłe bandyckie zachowanie, napady, kradzieże, gwałty. To będzie w Polsce niestety codzienność, jeśli skutecznie Niemcy przeprowadzą ten projekt dezintegracji państwa polskiego i będzie to również ogromne obciążenie dla nas wszystkich Polaków. Każdy Polak musi zdać sobie sprawę z tego, że takiego byczka, lekarza czy inżyniera, który niekoniecznie chce pracować, tutaj inżyniera czy lekarza mówię w cudzysłowie, z uśmiechem na ustach, będzie musiał utrzymać się. No, proponowane wynagrodzenie dla tych ludzi to jest w granicach 2000 euro, proszę Państwa, kieszonkowe 8000 złotych miesięcznie, czy ponad 8000 złotych miesięcznie. Są gigantyczne środki. Po co tak duże środki? Ktoś powie, że Polska nie ma pieniędzy na to, żeby utrzymywać tych ludzi. Ano stąd, że w pakcie migracyjnym jest zapisane, że ma być zrównoważony system pomocy socjalnej dla tych ludzi na terenie całej Unii Europejskiej. Po prostu chodzi o to, żeby oni z powrotem nie uciekali za Odrę czy za Nysę.
Panie prezesie, czy pan ma taką wiedzę, że społeczeństwo ma świadomość tego, jakie my koszty będziemy ponosić?
Myślę, że Polacy nie mają do końca świadomości, a nawet jeśli podaje mi się pewne argumenty, to je po prostu odrzucają. Natomiast część ludzi zaczyna się powoli budzić, no stąd te nasze akcje, działania, organizowane protesty na granicy, organizowane również akcje wewnątrz Polski, bo przecież powstaje cała infrastruktura do przyjmowania migrantów, między innymi centra integracji cudzoziemców. Powstają różne miejsca, w których ci ludzie mają być lokowani, w których mają mieszkać. No i powstaje dosyć spore zamieszanie i pewien dysonans poznawczy, przynajmniej u tej części elektoratu, powiedzmy, która głosowała na Platformę Obywatelską i na Donalda Tuska i mieli czuć się bezpiecznie, a się okazuje, że bezpiecznie się czuć nie mogą. I dzisiaj Trzaskowski, jeśli wygra wybory prezydenckie, no to jest gwarantem po prostu tego, że zaleje nas masa imigrantów.
Proszę przypomnieć naszym widzom, kiedy teraz będzie następny protest.
Tak, zapraszam serdecznie, proszę Państwa, 22 Marca, sobota, godzina 12. Spotykamy się w Zgorzelcu nad granicą, tam będzie biło serce Polski. Tam jedziemy na zaproszenie lokalnych działaczy patriotycznych, mieszkańców Zgorzelca i okolic, którzy po prostu dzisiaj już odczuwają skutki migracji i widzą, jaka jest migracja chociażby za Nysą, prawda, za granicą u Niemców. Jak Niemcy w ciągu kilku lat kompletnie się odmieniły, jak spadło poczucie bezpieczeństwa, natomiast w Polsce takie poczucie bezpieczeństwa również spada. Sobota, 22, godzina 12, przed mostem granicznym imienia Jana Pawła II spotykamy się, protestując przeciwko tego typu polityce Niemiec, Unii Europejskiej i Donalda Tuska i Trzaskowskiego, którzy przecież zgadzają się na wpuszczanie do Polski tych mas migrantów.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Dziękuję.